Hej wszystkim, z tej strony Kate i powiem wam, że Disney ostatnio naprawdę szaleje ze zwiastunami, ponieważ dopiero co dostaliśmy zwiastun Hopniętych od Pixara, dopiero co do sieci wpadł zwiastun Awatara Fire and Ash, a teraz nagle tutaj jeszcze mamy pełen zwiastun świeżutki Zwierzogrodu 2. Mam wrażenie, że dość szybko, w sensie tak mam wrażenie, że ja dopiero co oglądałam razem z wami teaser, a teraz już mamy zwiastun, nawet od razu się pojawił z polskim dubbingiem, więc może bez zbędnego przedłużania od razu lećmy z tym, bo z tych wszystkich premier to jest zdecydowanie ta, która jara mnie najbardziej i na to najbardziej czekam, więc oczywiście standardowo najpierw po angielsku, później z polskim dubbingiem. Zobaczmy, co nam tutaj przyniesie nasz Zwierzogród 2.
Welcome to Partners in Crisis. I'm your therapy animal, Dr. Fuzzby. Greg, we talked about that. What are we making Merlin? Uncomfortable. Yes. And Francine, Clark may be a mouse, but he is your partner first. And we have two new partners. Can you tell us about your journey to Dysfunction Junction?
Napisy działają kiepsko.
Well, we've been official partners <laughs> for 1 week. Happy anniversary. And we are functioning fine, better than fine. And we did sort of save the city. <laughs> So us being here kind of seems like a huge misunderstanding.
Notice how she answered first, did not allow her partner to speak, and taps her foot when she's suppressing discomfort. And observe the source of her discomfort, represented by the disconnected affectation of her emotionally insecure partner.
Oh.
But for now, we begin by greeting our teammate. Okay, unfortunately, Karen has chosen to see Joel's smile as a sign of aggression. Hackles down, Karen. Karen, hackles down. Someone get the hose.
Bunny, Fox. This is a make or break assignment. Fail and I will split you up.
No snake has set foot in Zootopia in forever.
Hops and Wild.
Wild and Hops. The dream team. Sorry, Paul.
1, 2, 3, 4.
Co tu się dzieje?
Kiss my ring!
Stop in the name of the law! I'm really sorry.
A ona była ubrana w ogóle.
No, no.
Stop pulling my ears, stop pulling my ears. Never pull a bunny's ears. I have to help my family. Cannonball!
You know, this is not your
Jaki ma koczek, o Boże!
worst idea.
Wow, that was almost a compliment.
Your worst idea is what you did with your ears. All right.
Ale właśnie piękny ma koczek. Dobra, coś jeszcze? Chyba nie. Mamy to. O Boże, ile tu się wydarzyło? Totalnie potrzebujemy dubbingu, myślę, bo <laughs> to się wydarzyło tak szybko, że nie do końca zrozumiałam. Ale tak, słuchajcie, już 26 listopada, więc naprawdę już prawie, nie? Już za chwilę, już za momencik. Na pewno szybciej, co jest zabawne, na pewno szybciej niż Hoppers, co będzie w marcu w przyszłym roku, i Avatar, który będzie w grudniu tego roku. Więc śmiesznie, że najpierw dostaliśmy pełny zwiastun Awatara, dopiero później Zwierzogrodu. No Hoppers to dopiero był teaser? Chyba, więc no, dobra, kumam. Ale to jest ciekawe, że tak naprawdę Hoppers zostało zapowiedziane z pełnym teaserem, czy tam zwiastunem, z dużym wyprzedzeniem, no bo wiecie, to będzie dopiero marzec, a dużo rzeczy, które będą szybciej, jeszcze nie miały żadnej konkretnej zapowiedzi, więc... Ciekawe, ale dobra, dobra, dygresja. Obejrzyjmy to, bo kurde, jakaś te terapie, no w ogóle kto dobiera tak partnerów w pracy? <laughs> Że jest słoń z myszą? Co to się dzieje w ogóle?
Witam na terapii partnerskiej. Jestem waszą zwierzyną terapeutyczną. Zbroja.
Ej, ten dubbing tutaj, bo w angielskiej wersji jest po prostu taki normalny głos, nie? A tutaj ten głos jest właśnie taki mięciutki, delikatny, terapeutyczny. Okej, fajnie, bardzo, okej. Jest inny niż w oryginale, ale lepiej działa, mam wrażenie, więc ogromny plus dla polskiego dubbingu.
Witam na terapii partnerskiej. Jestem waszą zwierzyną terapeutyczną. Zbroja. Omawialiśmy to. Co stresuje Bogusia? I skanie. Dziękuję. Nie, Marlenko. Clark może i jest myszą, ale to przede wszystkim twój partner. Dołączyła do nas dzisiaj nowa para. Opowiedzcie nam o sobie, czy macie problemy i od jak dawno.
No więc cały nasz staż partnerski <laughs> to równo tydzień. Wszystkiego najlepszego! I nie mamy żadnych problemów, a wręcz przeciwnie. I nawet raz ocaliliśmy miasto. <laughs> Więc to wszystko mi coś pachnie grubą pomyłeczką.
By nie dać partnerowi dojść do głosu, mówi dużo i szybko, a napięcie rozładowuje nerwowym tupaniem. Źródłem napięcia jest oczywiście partner, który pod maską ironii kryje swą niską samoocenę.
<laughs>
Dobrze, ćwiczenie pierwsze, czyli przywitanie.
Zębofobia sprawia, że Balbina interpretuje uśmiech Albina jako przejaw agresji. Balbina, puść kolegę. Hej, to tętnica! Ochrona, dajcie szlauch!
Mała, Rudy, zadanie typu wóz albo przewóz. Oblejecie, to koniec z waszą spółką.
Żaden wąż nie postawił dotąd stopy w zwierzogrodzie.
Hops i Bajer?
Bajer i Hops, para co nie miara!
Tak, no i tutaj jest też ten bardzo ważny aspekt, na który zwrócili uwagę widzowie u mnie w komentarzach, a ja chyba w ogóle jakoś nie zwróciłam na to uwagi przy omawianiu teasera, że pierwszy wąż w Zwierzogrodzie, ponieważ tak, z tego co zrozumiałam, z tego co pisaliście, to dotychczas w Zwierzogrodzie żyły tylko i wyłącznie ssaki, nie? I Zwierzogród był dla ssaków? Nie wiem w sumie, ale chyba tak. A teraz się tutaj pojawia wąż, który ssakiem nie jest, więc ciekawie. Zobaczymy, bo to tak, no, jest wspomniany ten wąż, ale jestem ciekawa, czy ten wątek ogólnie będzie tutaj jakoś bardziej rozwinięty międzygatunkowo, co miałoby sens, no bo jakby Zwierzogród generalnie o tym jest, nie o problemach u zwierząt międzygatunkowo, nie? <laughs> O tych różnicach, więc fajne.
Nie postawił dotąd stopy w zwierzogrodzie.
Stopy.
Hops i Bajer?
Bajer i Hops, para co nie miara! Sorry, kolego.
Wąż nie postawił stopy w Zwierzogrodzie. <laughs> Ale to mnie zastanawia, bo ja, kurde. Czy hipopotamy są ssakami? <laughs> Kurde, nie, może to nie. <laughs> Ale mamy tutaj, że wam kapcie spadną.
W imieniu prawa stać!
No i tutaj ma, co prawda króciutko to widać, ale jakąś gumeczkę i w ogóle totalnie jest w cywilu. Fajnie, fajnie, że tutaj jest mocno eksplorowane to, że oni się różnie ubierają, chodzą w różnych strojach, no bo w jedynce tak naprawdę no, nie mieli jakoś bardzo dużo tych strojów, a tutaj widać, że dużo się zmienia i jest to mocno dynamiczne. Fantastyczne!
Sorry, sorry! Nie załóż łapy, precz od moich uszu!
Muszę ratować rodzinę z drogi!
Z drogi.
Zwierzogród 2.
Ty wiesz, że to nawet nie wygląda tak źle?
Wow, prawie ci wyszedł komplement.
No nie tak źle jak twój turban z uszu.
Fajne! Ciekawe! I no widać, że tutaj na początku oni będą musieli go szukać, a tak naprawdę później będą chyba musieli stanąć po jego stronie. I policja będzie tutaj... Ciekawe, nie? Czy tutaj to się skończy tak, że oni stracą tą pracę? No dużo, dużo ciekawych rzeczy się tutaj może wydarzyć, więc o Boże! <laughs> Mam ochotę na jakąś głębszą analizę, ale może nie. Może wolę sobie to zostawić i się bardziej zaskoczyć, bo no dużo tutaj już mamy zdradzone, ale kurczę, mocno, mocno się jaram. No bo tak naprawdę koło tych najnowszych animacji od Disneya to totalnie Zwierzogród i w głowie się nie mieści jest u mnie totalną, totalną topką, więc o Boże, <laughs> no jaram się mocno tym Zwierzogrodem 2, co chyba widać. Czekam na wasze komentarze. Dajcie koniecznie znać, jak wam się podoba. Czy czekacie, czy nie czekacie, czy jaracie się tak bardzo jak ja, czy może dostrzegacie tu jakieś inne jeszcze ciekawe aspekty, na które ja nie zwróciłam uwagi, bo z tymi ssakami to nie wiem. Jeszcze wychodzę na totalną ignorantkę, że ja coś strasznie namieszałam, ale coś takiego było ostatnio w komentarzach. Nie no, pewnie, że tak. Przyćmiło mnie trochę w ogóle, bo ja się zaczęłam zastanawiać, czy hipopotam jest ssakiem, gdzie no czym ma być? Gadem, płazem? <laughs> Jak najbardziej jest ssakiem. I faktycznie, no bo w Zwierzogrodzie chyba nie było nigdy żadnych ptaków, nie kojarzy mi się, więc no tak, wychodzi na to, że faktycznie żyją tam tylko i wyłącznie ssaki. Ja nie pamiętam, czy to zostało wspomniane w pierwszej części, ale możliwe. Tak czy inaczej, tak, jak najbardziej. Z tych wszystkich zwierząt, które tam były przedstawiane, to wychodzi na to, że żyły tam tylko i wyłącznie ssaki i tutaj duża zmiana się zbliża dla Zwierzogrodu, więc okej, ciekawie. <laughs> Po prostu, no, przyćmiło mnie z tym, bo ja po prostu nie byłam w stanie sobie wyobrazić hipopotama, który pije mleko matki, takiego malutkiego. No ale jakby nie był ssakiem, to czym niby? <laughs> Najbardziej pasuje, nie? Biologia była dawna, okej? <laughs> Bez komentarzy. Będzie wąż i będzie bardzo soczyście, bo widzę, że już tutaj mocno jest ściśnięty ten żart z wężem, który robi s. Więc tak, już 26 listopada w kinach. O Boże, jaram się bardzo mocno. Tak więc no, czekam na wasze komentarze. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dziękuję moim przekochanym patronom za wspieranie tego kanału. Przypominam, że możecie dołączyć do grona moich patronów, jeśli macie takie chęci i możliwości. I do następnego. Pa, pa!